I kręci biodrami.
Mhm.
Bardzo mnie to cieszy, bo robię dokładnie tak samo jak ona. I pomyślałam, że to jest dokładnie z myślą o niej stworzony projekt, prawda?
Świetnie, czerpiesz z tego radość. Mhm.
Dla kobiety, która z jednej strony siedzi w kuchni, nie traktuje tego jako czynność upokarzającą, wyzwala się przy tym w pewnym sensie, włącza sobie taką Jane Birkin na przykład i od razu przenosi się do jakichś zupełnie innych rejonów.
Zdecydowanie. Dokładnie. Tak. Przepięknie to opisujesz, wiesz, to absolutnie jest dla takich ludzi, którzy po prostu chcą jakby traktować gotowanie właśnie jako coś, co nas też relaksuje, tak samo jak muzyka, która potrafi nas wprowadzać w różne nastroje. Nie wyobrażam sobie trochę takiego doboru utworów dosyć mocnych, hard rockowych, bo <laughs> jednak podejrzewam, że palce mogłyby być poobcinane w kuchni. Dlatego gdzieś tam oscyluję wokół muzyki dosyć spokojnej, akustycznej. I jak najbardziej to ma wpływać na dobry nastrój, na dobry efekt końcowy, żeby potrawy smakowały i żeby jeszcze dobrze się przy tym rozmawiało i fantastycznie odbierało jakby powoli tymi zmysłami wszystko, co się dzieje dookoła.
Bardzo mi się podoba, bo do tej pory jeszcze w audycji Piosenka jest kobietą nigdy nie rozmawiałam o zmysłach, o kobiecej zmysłowości. A tutaj proszę, kulinaria i pierwsze skojarzenie.
I się pojawiło.
No dobrze, na przykład na tej składance francuskiej mamy jeszcze Lou Doillon.
Tak, uwielbiam ją tak naprawdę. To jest też córka Jane Birkin. Mówię też, bo znamy Charlotte Gainsbourg oczywiście. Jest chyba w Polsce bardziej znana, trochę więcej też płyt już ma za sobą. Lou Doillon debiutowała w tym roku płytą Places. Ja usłyszałam pierwszy raz, kiedyś kiedyś ją przyjaciel z Francji i podrzucił mi do posłuchania i byłam zachwycona. Uważam, że ma fenomenalny głos, taką bardzo, bardzo głęboką, fajną barwę i nawet stawiałabym ją trochę wyżej od Charlotte, jeśli chodzi o możliwości takie muzyczne, artystyczne, wokalne. No i myślę, że to musiała być niesamowita rodzina, tak sobie myślałam ich wszystkich, właśnie o Jane Birkin, o Lou Doillon, o Charlotte. Jest jeszcze jedna siostra, która z pierwszego małżeństwa Jane Birkin która jest fotografką. Nie trzyma się bardzo tak na przodzie, raczej na uboczu artystycznym. No i zastanawiam się cały czas, jak duży wpływ na to miał i właśnie Serge Gainsbourg, i pierwszy mąż Jane Birkin, który był również muzykiem.